Dobra, w trakcie załatwiania wszystkich ważnych rzeczy postanowiłem zrobić sobie chwilę relaksu i sobie siedzę w altance. I z tego miejsca serdecznie chciałbym pozdrowić Wikę, która po prostu chciała pozdrowienia. Nie zapłaciła mi zresztą jak wszyscy. Siemanko, ja jestem Rowashi, a w dzisiejszym... Ale sobie wziąłem kamerę. Czekaj chwilę. Siemanko, ja jestem Rowashi, a w dzisiejszym odcinku będziemy robić coś, co przyda się każdemu na meetup, w tym także mi, ponieważ jak zapewne wiesz, jadę sobie na meetup już 31 sierpnia. Zresztą, co widać tutaj, to wcale nie jest mój edit. Nie, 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 skąd, nie, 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 to nie jest mój edit. Nie, skądże znowu, nie? To ja nie wiem, jak ci to mogło przyjść do głowy, ci to mogło przyjść. W każdym bądź razie w dzisiejszym odcinku będę robił jedną z kilku rzeczy na meetup, a w tym odcinku będę robił koszulkę z takim wzorem, który sobie sam zaprojektowałem. Także już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A zapomniałem zasłonić kamery, nie? Dobra, jeszcze nie zapomnij wpaść na mojego Instagrama, który teraz wyświetla się tutaj. Nie chce mi się go animować, więc po prostu go tutaj wyświetlam, taka jest prawda. Tak, motion tracking jest ciężki, jest ciężki, tak, dokładnie jest ciężki. Ubrudziły mi się okulary. Założę cenzurę na moje oczy, bo ja się nie pokazuję bez okularów, bo bez okularów jestem fuj fuj. Dobra, ja aktualnie będę szedł do biblioteki wydrukować właśnie wzór, który pokazałem Ci wcześniej. Będzie on wydrukowany i później będę robił z nim całą magię, także mam nadzieję, że ten film Ci się naprawdę podoba i będzie pod tym filmem dużo łapek w górę, ponieważ wychodzę do ludzi, także za poświęcenie musi być. No, w każdym bądź razie ja już uciekam do biblioteki, uciekam drukować. A, jeszcze szybka przebitka tylko z pójścia do biblioteki i drukowania. Tak, i tyle. Także zapraszam. Dobra, także właśnie idę teraz do biblioteki i tak naprawdę nie ma co was zanudzać tutaj na klatce. Do zobaczenia w bibliotece. Dobra, wyszedłem, wydrukowane. Nie będę się darł, bo to jednak biblioteka. Cześć, Duncan.
W każdym bądź razie mam i lecimy robić koszulkę. Uff, ale stres, bo to jednak miejsce publiczne. Dobra, ja już wróciłem z biblioteki, jestem na klatce, to też się nie będę darł za bardzo. W każdym bądź razie wydrukowałem, wygląda to tak, jest to od razu przycięte i będę to miał mniej więcej w tym miejscu. Taki mam zamiar, także już przejdźmy do tego, co jest w ogóle potrzebne. Dobra, aktualnie chowam się przed ludźmi, bo się boję ludzi. W każdym bądź razie mam jeszcze od groma załatwień, także cały DIY zrobimy jutro, także do zobaczenia za sekundę. Dobra, mamy następny dzień, ja mam nowe okulary, naprawdę jaram się masakrycznie. Tak mi się strasznie te okulary podobają, są według mnie o wiele lepsze niż tamte. Zresztą możesz zagłosować teraz w ankiecie tutaj. Możesz zagłosować w ankiecie, jak ci się podobają te okulary i czy w ogóle ci się podobają. A jeśli po prostu chcesz im wystawić ocenę w skali od 0 do 10, no to napisz w komentarzu ocenę tych okularów, a my już bez zbędnego przedłużania wreszcie przejdźmy do robienia koszulki. Dobra, a do zrobienia nadruku na koszulkę będą nam potrzebne koszulka, nadruk, żelazko, folia spożywcza i papier do pieczenia. Jak już mamy wszystko przygotowane, to zaczynamy od wzięcia folii i dokładnego owinięcia nią naszego wzoru. Dobra, powinno to wyglądać mniej więcej w ten sposób. Teraz sobie musimy wyznaczyć miejsce, gdzie mniej więcej będziemy mieli nasz wzór. Ja chcę mieć w tym miejscu. Jak już mamy wyznaczone, to bierzemy nasz papier do pieczenia, którym przykrywamy wzór. Zbuntowany papier do pieczenia, tego jeszcze świat nie widział. Dobra, jak już mamy przykryty wzór, to teraz zabieramy się za prasowanie. Najważniejsze jest, żeby było bez pary wodnej. Żelazko musimy nastawić na maksimum. Tylko pytanie, jak to się nastawia. <laughs> Dobra, żelazko jak już mamy na maksimum, to teraz musimy właśnie przede wszystkim skupić się na krawędziach. Przy okazji koszulkę sobie wyprasuję. <laughs> Dobra, jak już mamy to przyprasowane, to teraz wypadałoby sprawdzić, czy się w ogóle udało. To wygląda w ten sposób. Jest to jeszcze gorące, więc należy uważać. Jak już to wystygnie, to pokażę Ci mój strój na meetup. Dobra, koszulka mi wystygła, więc teraz Ci pokażę, jak ja będę wyglądał na meetupie. No więc tak mniej więcej będę wyglądał. Jest to Kigurumi Pikachu oraz oczywiście koszulka Free Hugs. W każdym bądź razie tak mniej więcej będę wyglądał. To jest oczywiście wstępny zamysł, oczywiście to wszystko się może zmienić, ale pomysł mam taki. Mam nadzieję, że Ci się podoba. A my już przejdźmy do kończenia tego filmu. Dobra, jeszcze taki mały disclaimer odnośnie tej koszulki. Tylko czekaj, otworzę okno, bo jest 1856 stopni. I teraz mi się będą dzieci drzeć pod oknem, ale no, przynajmniej się nie ugotuje, nie ma tego złego. Co by nawet dobre nie wyszło, nie? W każdym bądź razie disclaimer jest taki, że tą koszulkę, żeby nie zepsuć nadruku, należałoby prać w rękach, ponieważ po prostu wsadzenie jej do pralki może jednak znacznie uszkodzić ten nadruk. Zresztą wiem to z doświadczenia, bo już robiłem coś takiego. Robiłem sobie skrzydła, zresztą kto pamięta, ten wie. Także już bez zbędnego przedłużania kończę ten film, ocenię moje okulary, a my widzimy się za niedługo, bo już mam w głowie kolejne rzeczy, które muszę zrobić na meetup.
Na razie i cześć!